Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony BendiStudio. Dziś chciałem Wam zaprezentować pierwszy odcinek serii Q and A. Tak jak Was prosiłem, zadaliście mi mnóstwo pytań pod ostatnim odcinkiem, lecz nie wiem, po co się pojawiły pytania tego typu, tego, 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 tego lub tego. No naprawdę, Paweł Pietkiewicz, jesteś bardzo kreatywną osobą. Zadałeś mi, no, troszeczkę dziwne pytania. Oczywiście to nie są wszystkie pytania tego użytkownika. Inni też troszeczkę tak zadali mi troszeczkę zryte pytania, lecz nie obejdzie się również bez tych normalnych. Ale dobra, nie będę przedłużał. Przechodźmy do Q and A. Patrycja zapytała, skok z bungee czy z samolotu? Mm, powiem ci, że wolałbym skoczyć z samolotu. Zawsze chciałem skoczyć ze spadochronu z samolotu i jednak wybrałbym to. Jeszcze jest tutaj jedno pytanie od ciebie. Chciałbyś, chciałbyś mieć tatuaż? A jak tak, to jaki i gdzie? Kiedyś chciałem mieć tatuaż na lewym ramieniu, taki czarny płomień wytatuowany, lecz, e, teraz nie chcę po prostu szkodzić swojemu ciału i szpecić się, więc teraz nie chcę zbytnio mieć, e, tatuażu. Kiedyś chciałem, teraz nie. Przy okazji chciałbym cię bardzo gorąco pozdrowić. Dobra, przechodźmy do następnego pytania. Shadow pyta, czy masz dziewczynę? Miałem kiedyś dziewczynę, nazywała się Klaudia. Teraz nie mam aktualnie dziewczyny. Kolejne pytanie od tego użytkownika. Kiedy meczyk w C S A? Powiem ci, że wątpię, aby, y, były na moim kanale jakieś meczyki w C S A. Mój internet na to mi nie pozwala. Jeż-, jeżeli nagrywamy filmiki z Counter-Strike'a, zajmują one dobre kilka giga, nawet do dziesięciu giga. Po wyrenderow-, wyrenderowaniu zajmują jeszcze więcej, więc no mój internet po prostu mi nie pozwala. Mój internet ma bardzo słaby upload. Gdzieś ten upload wyświetli wam się na ekranie i będziecie mogli z tego wywnioskować, że mam bardzo słaby internet. Eee, tak. Trzecie pytanie od tego użytkownika. Na ile subów robisz specjal? Eee, chciałem zrobić specjal na tysiąc subskrypcji i chyba tak zostanie, więc no, no to tyle pytań od tego użytkownika. Kolejne pytania są od użytkownika Kemon. Jaki jest twój najlepszy ziomek z T S A? No więc trudno mi wybierać teraz, kto jest najlepszym moim ziomkiem z T S A, jak to ująłeś, e, bo wszystkich lubię z mojej elity i nie tylko. Jest bardzo dużo osób, które po prostu lubię i jest też kilka osób, które wręcz przeciwnie nie trawię. Nie chciałbym wybierać spośród tych osób, e, które lubię, którą lubię najbardziej, bo wiesz, no po prostu nie wypada wybierać tak osoby, którą najbardziej się lubi, jeszcze to upubliczniać, więc, e, to pytanie na razie odrzucę. Malujesz się? Nie, nie maluję się.
Czemu kurwa nie grasz w LoLa? A więc tak, no nie gram w LoLa, bo zacząłem grać sobie w Counter-Strike'a Global Offensive. E, Chcę jak najszybciej dojść jednak do tej globalnej elity. Już niewiele mi brakuje, bo jestem wybitnym mistrzowskim obrońcą, czyli szeryfem. E, a ja gram w dwie gry jednocześnie, no to troszeczkę zaniedbuję tą drugą jednak. A czemu też nie gram w LoLa? No po prostu znudziła mi się troszeczkę, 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 troszeczkę ta gra i gram sobie teraz, tak jak mówiłem, w Counter-Strike'a. Wczoraj ostatnio zagrałem sobie w LoLa, bodajże nawet z tobą, więc jest okej. Um, Xkens pyta, co skłoniło cię do nagrywania? Co skłoniło mnie do nagrywania? No, nie wiem, mój kolega, e, stary kolega kilka lat temu powiedział, że tam nagrywa na YouTube, że jest fajnie i w ogóle, więc też chciałem ponagrywać. Mój ostatni filmik, ile? Mój pierwszy filmik ogólnie był dwa lata temu, tam ze zbugowanej owcy Minecraft, bo gram jeszcze wtedy w Minecrafta i później zacząłem tak nagrywać. No, kolega mnie zmotywował do, jakoś do nagrywania. E, pomyślałem sobie, fajna sprawa, mogę jakoś upubliczniać moje zdanie, to jak gram i tak dalej, poznawać nowych ludzi, więc dla mnie to była bomba. The Tiger zadaje pytania. Masz zamiar kiedyś nagrać pełne filmiki z LoLa? Całe mecze. No taki jeden film pojawił się na moim kanale, lecz nie wiem, czy będę znowu takie nagrywać, bo tak jak mówiłem wcześniej, w, jak w przypadku Counter-Strike'a bardzo mnóstwo, bardzo mnóstwo, bardzo dużo miejsca to po prostu zajmuje i no, wgrywałbym to kilka dni dobre. Masz zamiar zacząć z czegoś let's play, jakiś poważniejszy, dwadzieścia odcinków plus. Czy mam zamiar prowadzić let's play? Raczej nie. Na chwilę obecną nie. Eee, bo jeśli mnie dobrze znacie, to wiecie, że ja nie lubię prowadzić let's play. Jest seria Zagrajmy, która jest według mnie bar- bardziej, jakby to powiedzieć, interesująca, bo gram co chwilę w jakąś inną grę, a nie, że cały czas ciągnę ten nudny let's play, że zdaję sobie sprawę, że nie każdy chce oglądać daną grę, więc stworzyłem właśnie taką serię jak Zagrajmy, że gram co chwilę w jakąś inną grę, więc na chwilę obecną nie planuję e, takiego let's playa. Dlaczego, dlaczego akurat TeamSpeak Warden? No mój kolega Xertas zaprosił mnie na tego TeamSpeaka e, gdzieś w połowie wakacji. Wtedy go też poznałem e, w Metinie na serwerze Duinworld. Graliśmy sobie i tam mnie zaprosił na TeamSpeaka. Wszedłem na niego, tam poznałem się z administracją, dołączyłem w końcu do administracji, no i jakoś tak zacząłem z nimi współpracować. Czy zagramy kiedyś meczyk w LoLa? No, ostatnio też z tobą zagrałem. Coś się tak uczepiliście tego LoLa. Nie no, mówię, teraz może znowu zacznę tak troszeczkę bardziej grać w LoLa, lecz nadal na pierwszym miejscu będzie Counter-Strike, więc czy zagramy kiedyś w LoLa? No, grałem ostatnio z tobą, bodajże nawet wczoraj. Dobra.
Kolejne pytanie zadał Polacy to my. Jak długo grasz w Metina? No ile ja mogę grać w Metina? cztery pięć lat. Coś takiego. pięć lat gdzieś gram w Metina już. Jaka ranga w Counter-Strike Global Offensive i dlaczego go nie nagrywasz? Widziałem tylko jeden filmik z Ace'a. Dlaczego nie nagrywam? Już mówiłem wcześniej, bardzo dużo by miejsca to za zajmowało. A jaka ranga w Counter-Strike'u Global Offensive? Wybitny mistrzowski obrońca, czyli szeryf. Black Maro się pyta, jak masz na imię? Na imię mam Kamil. Miło mi. No i przechodzimy do tych bardziej zrytych pytań od użytkownika Paweł Pietkiewicz. Czy Kemon to pedał? Nie, nie sądzę, żeby Kemon był pedałem. Eee, dobra, przejdźmy do następnego pytania, bo troszeczkę dziwne. Jeszcze masz tutaj pytania? Czy lubisz Czoko? Nie, nie lubię. Lubisz tankę łatankę? Nie, też nie lubię. Czy twoja mama wie, że ćpiesz? No jasne, robi to razem ze mną. Czy kochasz Ewcie? Jezu, nie wiem, co cię nakłoniło do zadawania takich pytań? To trzeba, nie wiem jak to trzeba być zrytym, żeby takie pytania zadawać. Jeszcze macie tu kilka pytań od tego użytkownika. Oczywiście nie będę na nie odpowiadał, bo to jest, no masakra, masakra. Dobra, odstawmy tego użytkownika sobie na bok. E, przejdźmy do Patrycji Szatłach. Co zrobisz, gdy będziesz miał dwieście subskrypcji? No co mogę zrobić? No nadal będę nagrywał, będę się cieszył, cieszył, że e, mam coraz więcej tych e, um, widzów jednak. Ostatnio właśnie na moim kanale wybiło dwieście subskrypcji, więc dziękuję wam naprawdę za to. I nadal będę nagrywać, no <laughs> nie chcę tym kończyć. Eee... Hana Hinohoshi pyta, co myślisz o dziewczynach, które lubią z dupy do buzi? Dobra, fetysze może jednak odstawmy na bok, nie będę tego komentował. Adam Mika pyta, jaki masz pseudonim? W sensie, że w szkole, czy na TeamSpeaku? Na TeamSpeaku mam, e, znaczy na TeamSpeaku ogólnie na internecie mam Bend, Bendi, stąd się wzięła właśnie moja nazwa na, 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 na YouTubie, Bendi kropka p l, wcześniej się nazywałem, teraz BendiStudio. Mm, a jeśli chodzi o szkołę, no to chwost, chwast, kręty, coś takiego. Gdyż będzie specjal na tysiąc subskrypcji, tak jak mówiłem wcześniej, tak, będzie specjal. Co chcesz w życiu robić? Co chcę w życiu robić? No, na pewno chciałbym zostać informatykiem. Dążę do tego jak najbardziej, żeby być informatykiem. E, jakieś tam tworzę strony internetowe, fora. E, chcę się nauczyć jakichś języków programowania typu P H P, H T M L, C, C plus plus, C plus plus, JavaScript. Dużo chciałbym się nauczyć, jednak no móc, a chcieć to są dwie inne sprawy.
Masz dziewczynę? Ręka się nie liczy. Nie, tak jak wcześniej mówiłem, nie mam dziewczyny. Dobra, no to chyba będzie na tyle. Tak, co właśnie tutaj patrzę po pytaniach. Eee, chyba będzie na tyle. Jeszcze widzę tutaj jakieś pytanie od Jakuba Krasowskiego. Jak miałbyś wybrać swojego najlepszego ziomka, to kto to by był? Tak jak mówiłem wcześniej, nie chcę wybrać swoich najlepszych ziomków, tak jak wy to ujmujecie, bo po prostu nie pasuje takie coś do mnie, żeby mówić, kto jest moim najlepszym ziomkiem, kto jest na moim góry i tak dalej, bo każdego traktuję na równi.
Nie widzi.
Jeszcze, jednak jeszcze jedno jest tutaj pytanie od typowego Jana, co skłoniło cię do nagrywania, kto jest twoim ulubionym polskim youtuberem? A więc tak, co mnie skłoniło do nagrywania? Tak jak wcześniej mówiłem, kolega mi takie coś zaproponował, a kto jest moim ulubionym polskim youtuberem? Długo oglądałem Naruciaka, Isamu oraz Denitrozeniaka, lecz teraz nie mam jakiegoś taka, takiego swojego ulubionego youtubera. Dobra, no to chyba będzie na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Oczywiście będzie więcej takich odcinków. Po tym odcinku możecie zadawać pytania do następnego Q and A. E, I jako iż zbliżają się święta Bożego Narodzenia, no to chciałbym wam złożyć życzenia, żebyście spędzili ten czas z rodziną, żebyście mieli dużo prezentów i żeby wam się po prostu dobrze układało. W tym życiu jednak, żeby i mnóstwo sukcesów. <laughs> No. Dobra, ale jednak e, skończmy sobie te Q and A. Będzie następne... No nie wiem, kiedy będzie następne, jak będą pytania i zobaczymy, kiedy będę miał chęć, żeby to nagrać. A ja tymczasem się z wami żegnam. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć.